Witam ponownie na moim kanale. Dziś obiecane nagranie dotyczące medytacji. Doskonale zdaję sobie sprawę z faktu, iż na temat medytacji napisano już bardzo dużo książek. Nagrano wiele filmów i wykładów, opisano ją w dużej ilości artykułów na internecie i w różnych czasopismach. Dlatego też nie zamierzam powielać i powtarzać dobrze znanych informacji. Pragnę przybliżyć technikę medytacji z trzech powodów. Po pierwsze, pod kątem jej prostoty i skuteczności dla każdej osoby, która chce się jej nauczyć i wykorzystywać w swoim życiu w drodze do spokoju i szczęścia. Po drugie, pod kątem zasad bezpieczeństwa podczas pracy z energiami, gdyż medytacja, jaką zaprezentuję, zawiera elementy zapewniające nam bezpieczeństwo podczas tego procesu. I po trzecie, pod kątem wielu korzyści dla zdrowia fizycznego, jak i psychicznego. Dlatego pragnę gorąco zachęcić osoby, którym zależy na własnym zdrowiu oraz szczęśliwym i spokojnym życiu, do poświęcenia kilku, kilkunastu minut każdego dnia i włączenia medytacji do swojego planu. Może na początku chociaż na próbę, bo dlaczego nie spróbować czegoś, z czego możemy odnieść dużą korzyść bez szkody dla kogokolwiek? Określenie medytacja wywodzi się z łacińskiego słowa meditatio, które oznacza zagłębienie się w myślach, rozważanie. Na Wikipedii możemy znaleźć bardzo rozbudowaną definicję. Jeśli jest ktoś tym zainteresowany, to odsyłam do tamtego materiału. Ogólnie można powiedzieć, że medytacja to technika relaksu, taki trening świadomości, który opiera się na ćwiczeniu umysłu. Za osobami pracującymi z energiami i umysłem można powiedzieć, że medytacja to zakończenie dialogu w głowie, to rozmowa ze sobą w bezpiecznym połączeniu się z Matką Ziemią i Wszechświatem. To wysyłanie do Wszechświata swoich intencji po to, aby się manifestowały, materializowały w naszym życiu. Medytacja to podróż do świata energii, na zewnątrz, do Boga i do swojego wnętrza. Medytacja to cisza w nas. To rozmowa z podświadomością.
Ta technika jest bezpieczna dla naszego organizmu. Medytacje, które będę prezentowała na swoim kanale, nie są powiązane z jakimkolwiek systemem religijnym. Dlatego każdy z nas może ich spróbować i czerpać korzyści bez względu na swoje przekonania, wiek, płeć, rasę, kolor skóry, wyznanie czy religię. Medytacja określa wiele różnych praktyk i dlatego jest wykorzystywana do zwiększenia energii życiowej, relaksowania się czy rozwijania takich uczuć jak pokój, miłość, wdzięczność, spokój, cierpliwość, bezwarunkowa radość. Pozwala na odcięcie się od otaczających nas problemów, na odprężenie. Polecam medytację wszystkim, a w szczególności osobom, które przez przytłoczenie codziennością zmagają się z bezsennością lub innymi problemami. Medytacja wycisza wnętrze i pozwala medytującym zasnąć głębokim, regenerującym snem oraz rozwiązać wiele innych problemów i życiowych wyzwań. Omawiając korzyści takiego treningu, należy podzielić je na dwie grupy. Pierwsza grupa są to korzyści dla zdrowia fizycznego, a druga dla zdrowia psychicznego. Jeśli chodzi o zdrowie fizyczne, to są to następujące korzyści. Obniżenie tętna i ciśnienia krwi, obniżenie ilości kwasu mlekowego we krwi, zwiększenie stężenia dopaminy w mózgu i serotoniny, hormonu szczęścia, zmniejszenie stężenia hormonu stresu, czyli kortyzolu, przyspieszenie metabolizmu i regulacja wydzielania insuliny, poprawa funkcjonowania układu immunologicznego, czyli naszego obronnego, zwiększenie ilości, zwiększenie odporności na ból, a także jego redukcja. Dzięki zwiększonej liczbie fałd na skórze mózgowej szybsze przetwarzanie informacji, znaczne zwiększenie koncentracji, zmiana częstotliwości fal mózgowych, zminimalizowanie ryzyka zachorowania na choroby sercowe i problemy sercowe.
A jeśli chodzi o korzyści dla zdrowia psychicznego, to wymienię takie jak zwiększenie samoakceptacji i większa pewność siebie, zwiększenie ilorazu inteligencji, polepszenie nastroju, zwiększenie koncentracji, uważności, umiejętności wykonywania jednej czynności przez dłuższy czas, poprawa odporności psychicznej, lepsza pamięć długotrwała, zwiększona kreatywność, zniwelowanie stresu oraz oznak niepokoju oraz wspomniane wcześniej rozwiązywanie problemów ze snem. Te i wiele innych korzyści daje nam medytowanie, ponieważ podczas tego procesu w strefach mózgu odpowiadających za pamięć, stres czy empatię dochodzi do tworzenia się nowych połączeń, które prowadzą do korzystnych dla nas zmian. Medytacja jest polecana również seniorom, ponieważ zmniejsza skutki starzenia się mózgu. Wikipedia podaje wiele odmian czy rodzajów medytacji. Medytacja uważności, medytacja mantry, duchowa, koncentracji, trans i hipnoza, wizualizację, utrzymywanie czujności, pozycje i układy ciała, czy medytacja ruchowa. Nie będę ich szerzej omawiała, gdyż są to informacje ogólnodostępne dla osób szczególnie zainteresowanych. I nie jest to celem mojego nagrania. Dodam, że medytacje, które będę proponowała w kolejnych filmach, zawierają wiele elementów różnych, różnych wyżej wymienionych odmian. Są to medytacje kierowane, czyli prowadzone. Są to medytacje kontemplacyjne z dynamiczną wizualizacją. Te procesy medytacyjne są uniwersalne. Dlaczego? Gdyż podczas ich trwania nasze fale mózgowe samoczynnie przechodzą w stan umysłu teta. W tym stanie możemy rozwiązywać swoje problemy, możemy tworzyć wszystko, możemy zmieniać rzeczywistość, pamiętając o zasadzie bez szkody dla kogokolwiek. Z uwagi na to, że ten film jest o medytacji, to na temat samego umysłu w stanie teta opowiem w innym nagraniu.
Jeśli chodzi o praktyczne informacje na temat medytacji, czyli jak ją rozpocząć dla osób początkujących, to ujmę je w kilku punktach. Po pierwsze, przed medytacją dobrze jest nawodnić ciało, aby nerki dobrze funkcjonowały. Wystarczy małymi łykami powoli wypić jakikolwiek napój, za wyjątkiem alkoholu, w dowolnej ilości, pół szklanki czy całą, według własnego uznania. Po drugie, do medytacji dobrze jest przeznaczyć odosobnione, zaciszne miejsce, takie, gdzie przez pięć, dziesięć czy piętnaście minut nikt nie będzie nam przeszkadzał. Może to być na przykład pokój. Powiadamiamy wówczas domowników, że przez jakiś czas będziemy zajęci i aby nie wchodzili do naszego pokoju. Ale może to być również ławka przed domem, ogród, las, polana, łąka, plaża nad brzegiem morza, jeziora czy rzeki, albo górski szlak. Wszystko według własnego uznania. Czas trwania procesu medytacji, może po trzecie, czas trwania procesu medytacyjnego ustalamy sami. Tylko od nas samych zależy, ile ma trwać. Nie ma dobrej odpowiedzi, ile czasu. Ważny jest sam proces. To nie podlega ocenie. Po czwarte, pozycja ciała podczas medytacji. Podobnie jak czas jej trwania, nie, nie podlega ocenie, jaka jest dobra, a jaka jest zła. Według naszej wygody. Możemy siedzieć na krześle czy podłodze, możemy stać, leżeć. Naprawdę to my decydujemy, nikt inny. Jest tylko jedna ważna zasada. Aby energia miała ułatwiony przepływ, nie krzyżujemy palców, nie krzyżujemy rąk ani nóg. Jeśli siad, to nie skrzyżny. I to tylko tyle. Prawda, że proste? Pamiętajmy o tym, że to nam ma być wygodnie, że to my o tym decydujemy, a nie ktoś inny za nas.
Po piąte, zanim rozpoczniemy medytację, dobrze jest przez chwilę się wyciszyć, odprężyć, rozluźnić, rozluźnić nasze ciało, poruszać powoli głową, ramionami, rozluźnić szczękę, oczy, ręce, brzuch, nogi. Kilka razy pooddychać w systemie cztery cztery sześć. To znaczy, licząc do czterech, wziąć wdech. Licząc do czterech, wstrzymać oddech. I licząc do sześciu, zrobić wydech. I tak trzy, może pięć razy, potem oddychamy swoim rytmem. Po szóste, podczas medytacji dobrze jest mieć zamknięte oczy, to pozwala na skupienie się. Po siódme, gdy skupimy swoją świadomość na sercu, przesuniemy swoją świadomość w dół do Matki Ziemi i wraz z energią Matki Ziemi w kuli światła wzniesiemy się na tak zwany siódmy plan. Szerzej o tym opowiem w osobnym nagraniu na temat metody Theta Healing. To samo używanie słów jest dowolne, czyli co komu pasuje. Wyższą energię, z którą się łączymy podczas naszej medytacji, możemy nazywać mocą stwórczą, energią, wszechświatem, źródłem, stwórcą, Bogiem, kosmosem. To wszystko jest jednym, bez względu na słowa. Różne słowa stosowane przez różne kultury oznaczają to samo. Ja lubię używać słów mocy stwórcza wszystkiego, co jest, lub stwórco wszystkiego, co jest. Po ósme, bardzo ważna zasada podczas naszej medytacji jest taka, że jakiekolwiek problemy chcemy rozwiązać, to zawsze stosujemy zasadę bez szkody dla kogokolwiek. Wszechświat jest nieskończenie obfity i my zawsze wykorzystujemy tę obfitość. Nigdy nie kradniemy energii istotom, które żyją z nami. Po dziewiąte, zawsze medytujemy dla siebie. Rozwiązujemy nasze problemy czy wyzwania życiowe. Nigdy dla innych istot bez ich zgody. Z uwagi na to, że każda istota żyjąca posiada wolną wolę, to szanując to, nie medytujemy bez jej zgody dla niej.
W jaki sposób uzyskać zgodę zwierzęcia? O tym szerzej w innym nagraniu. Od istoty ludzkiej jest znacznie prościej. Niemniej jednak dzisiaj zachęcam do skoncentrowania się na sobie, na swoich problemach, swoim życiu. I nie jest to egoizm, bo jeśli my będziemy szczęśliwi, jeśli pokochamy siebie, to wszystkim innym ludziom czy zwierzętom będzie z nami dużo milej, gdyż będziemy na zewnątrz emanowali pozytywną energią. Człowiek, który nie kocha siebie, nie potrafi zrozumieć, szanować i kochać innych. A w tym bardzo pomaga medytacja. I jest to jedna z jej nadrzędnych korzyści. Po dziesiąte. Ostatnia informacja dotyczy tego, komu materializuje się, manifestuje się, czyli zdarza, zadziewa, dzieje się to, o czym medytujemy. Komu? A mianowicie ludziom, którzy na co dzień przejawiają czystość duszy. Użyłam tutaj chrześcijańskiego słowa dusza dla lepszego zrozumienia. Co to znaczy czystość duszy? To znaczy, że osoby te przejawiają szacunek dla siebie i innych, okazują wdzięczność, empatię, potrafią z łatwością wybaczać nie tylko sobie, ale i innym, są uczciwi, życzliwi, wyrozumiali. Jeśli ktoś nie posiada takich przymiotów, to jeśli słucha mojego nagrania, może wszechświat daje mu do zrozumienia to, że może nadszedł ten czas, żeby pomyśleć i cokolwiek wydarzyło się w przeszłości, żeby pomyśleć. Może warto coś zmienić? Bo w zasadzie dlaczego nie? Jeśli mogę żyć na co dzień w wewnętrznym spokoju, harmonii, miłości, szczęściu i bezwarunkowej radości, to może dlaczego nie? I nawet jeśli na początku będziemy mieli problem z koncentracją czy wizualizacją, to tak naprawdę nie jest to żaden problem.
Trening czyni mistrza. Wszystko przyjdzie w swoim czasie. Wystarczy tylko chcieć i być cierpliwym. A możemy słyszeć, widzieć, czuć lub po prostu wiedzieć. Na koniec przypomnę o tym, co już mówiłam w poprzednim nagraniu, a mianowicie o zasadach B H P. Medytacja jest bezpieczna. Składa się z trzech etapów i dobrze jest wszystkie je przepracować, aby zapewnić sobie bezpieczeństwo. Pierwszy etap to wstęp, czyli proces wejścia w medytację. Drugi etap to sam proces medytacji właściwej, czyli przebywanie na siódmym planie. A trzeci etap to proces powrotu z siódmego planu, uziemienie się w Matce Ziemi, powrót swojej świadomości do serca, wykonanie znaku przełamania, otworzenie oczu i powrót do rzeczywistości. Słuchając tego, wydaje się to skomplikowane, ale zapewniam, że w praktyce jest to bardzo proste. Serdecznie dziękuję za czas poświęcony ze mną i za wysłuchanie mojego nagrania. Konkretne medytacje do wspólnego wysłuchania i przepracowania sukcesywnie będę umieszczała na swoim kanale. W tytułach filmów będę wpisywała konkretne problemy czy cele danej medytacji po to, żeby łatwiej było wysłuchać tego, co nas najbardziej w danej chwili interesuje. Serdecznie zapraszam do medytacji na moim kanale.